Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, aatrox New Champion. Moi drodzy, reakcja moja na Aatroxa, co prawda statystyki znamy, ale zobaczmy, jak to się prezentuje, jakie kwestie dialogowe, jakie udźwiękowienie, jak zmontowali ogólnie zwiastun tego nowego Darkina. Moi drodzy, jedziemy. Aha, szybka informacja, niestety na polskim kanale Runeterry nie było prezentacji tego bohatera, także nie pokażę wam kwestii polskich, także jedziemy z angielską wersją. Go!
I remember this place and the endless blood.
Ach, ten dźwięk, co? W sensie ten głos. No my to już znamy, kto nie widział, zapraszam. Pokazałem wszystkie nowe karty.
They cast us to the corners of the world.
Pierwsze uderzenie.
We used weapons of war, then became them.
I uleczony jeszcze Nexusik za dwa. Kolejne uderzenie. I jeszcze jedno uderzenie, widzowie.
Not even realms could divide us, old friend.
Aatrox spadł.
War is no place for cowards.
Gdzie ma przeciwnik blokerów? Jest aatrox za sześć punktów. To jest w ogóle bardzo ciekawa karta, jedna z takich naprawdę ciekawszych. Zaraz ją pewnie zobaczymy.
All must end.
Aatrox z awansem.
I am Doom.
Wow! Awansik? Niczego sobie. Wszyscy Darkini kosztują mniej.
We were never fated to bow. No, Pantheon.
Widzicie ten potężny stół?
You were fated to die. Destroy everything! Pray, fool!
Ale tu
Apocalypse comes! Yes!
ten atak na koniec.
Oblivion!
Moi drodzy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale nie wiem, czy się, może tak, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale aatrox troszkę mi przypomina, zwłaszcza ten aatrox, Nautilusa. Tylko awans Nautilusa jest o niebo prosty. Słuchajcie, to co mi przeszkadza w Aatroxie jest to tylko i wyłącznie to, że trzeba nim e, troszkę, <laughs> troszkę uderzać po prostu, nie? Aczkolwiek awans, awans, moi drodzy, jest zależny od tego zaklęcia, które zresztą redukujemy. Także zobaczcie, tu z jednej strony mamy głębokość, tu mamy oczywiście redukcję. Także słuchajcie, no fajny jest ten aatrox, no co mam wam powiedzieć, tak? Wyciągamy Darkinów, Darkini później tanieją. Naprawdę rewelacyjna sprawa, no i ta kontrola, zobaczcie, że to potrójne uderzenie, ten kombo znanej chociażby z League of Legends, prawda? Jest także w Runeterze, tylko my tutaj mamy zaklęcia szybkie, jeszcze tanieją, to jest bardzo fajna sprawa. E, Darkini nowi też są super, ja jeszcze raz przypominam, kto nie widział, zachęcam e, do obejrzenia ostatniego filmu z prezentacją wszystkich kart, jakie się tylko pojawią w najnowszym patchu, zachęcam raz jeszcze.
I ten, chyba animacja, wisienka na torcie, słuchajcie, jestem zachwycony. Bardzo fajnie to wygląda, chętnie sprawdzę Aatroxa, ale chyba Ryze mimo wszystko skradł całe show. Także dajcie mi znać, co wy uważacie o nowym Darkinie, który zadebiutuje już niebawem. A tymczasem się z wami żegnam, do następnego. Jo!